Czy faktycznie embargo to jest jedyna możliwość wpływania na Rosję? Być może trzeba znaleźć jakieś inne rozwiązanie. Być może to właśnie zwiększenie produkcji i handel z Rosją, ale po niższych cenach, mógłby doprowadzić do sytuacji, w której rosyjska gospodarka byłaby pod piętnem tak naprawdę wpływów amerykańskiej czy też europejskiej gospodarki i nie chciałoby się jej walczyć dalej, bo miałaby swoje wewnętrzne problemy. Zwróć uwagę, że w poprzednich latach, w 2015 roku, jak popatrzymy na gospodarkę rosyjską, no tutaj wzrost gospodarczy był ujemny, czyli gospodarka się nie rozwijała, tylko kurczyła wtedy, kiedy eksport ropy denominowany w dolarach malał. Bo w 2015 roku, przypomnę, to jest rok po tym, jak Rosja zajęła Krym, zostały nałożone sankcje, które wpłynęły bardzo negatywnie na rubla, ale także wpłynęły na to, że Rosja, znaczy po prostu ceny ropy były cały czas niskie. I to wywoływało taką sytuację, w której ropa była eksportowana i gaz był eksportowany z Rosji, ale po takich cenach, które nie dawały Rosji możliwości rozwoju. Dodatkowo ten rubel, o którym wspomniałem, mocno potaniał. Wywołało to ogromny wzrost inflacji tej żywnościowej, najgorszej. No i tym samym niepokoje społeczne, konieczność wprowadzenia zmian i Rosja zajęła się sama sobą. Teraz mamy trochę inną sytuację, bo rubel owszem potaniał, ale bardzo szybko wrócił do poziomów nawet niższych niż przed wojną, co jest sytuacją abstrakcyjną. Nie powinna taka sytuacja mieć miejsca, jeżeli chcemy faktycznie wpłynąć na gospodarkę. Więc musimy wpłynąć na to, żeby zmniejszyła się cena ropy i gazu. I tutaj pojawia się transformacja energetyczna, o jakiej chcielibyśmy porozmawiać z Wami już w środę o godzinie 20 z Michałem Wosikiem, inwestorem, który jest bardzo mocno zaangażowany na rynku uranu, z którym już mieliśmy okazję nagrać 4 spotkania, czy nawet już 5 spotkań na temat segmentu tej gospodarki właśnie uranowej. Natomiast teraz powiemy troszeczkę szerzej, powiemy na temat całej transformacji, czy to OZE może uratować świat, czy dolar będzie zyskiwał w nieskończoność, co to jest milkshake theory, co dalej, jeżeli chodzi o właśnie gospodarkę rosyjską, ropę i całe te zmiany, które obserwujemy aktualnie, także i w Polsce, jeżeli chodzi o pozyskanie źródeł energetycznych. A przede wszystkim i co najważniejsze, jak my, inwestorzy indywidualni, możemy na tym zarobić. Więc serdecznie Was zapraszam w środę godzinę 20. Ustaw tutaj przypomnienie na kanale YouTube, żeby Ci nie uciekło na kanale YouTube Squabera i będziemy słyszeć się właśnie w środę o godzinie 20. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam. Marcin Tuszkiewicz ze squaber.com.